Czas pandemii to niezwykły czas dla każdego właściwie biznesu. No i przyglądając się temu, jak funkcjonuje ta pandemia, jak my funkcjonujemy w tej pandemii, zastanawiamy się, jak odbija się to na płatnościach mobilnych i czy zmierzamy w stronę całkowitej cyfryzacji, jeżeli mówimy o tej dziedzinie naszego życia. Dlatego na ten temat chciałbym porozmawiać z naszym gościem, pan Adrian Kurowski, dyrektor Visa w Polsce. Dzień dobry, panie Adrianie.
Witam serdecznie.
Panie Adrianie, jak pandemia COVID-19 wpłynęła na rozwój płatności mobilnych w Polsce, jak również w Europie?
Może zacznijmy od Polski. W Polsce obserwowaliśmy zaraz po tym, jak zamknęła się gospodarka w połowie marca bieżącego roku, duży spadek transakcyjności. Wynikało to głównie z tego, że zamknęły się restauracje, zamknęły się kina, teatry, wszelkiego rodzaju miejsca, w którym spędzaliśmy wolny czas. Ponadto w związku z zamknięciem gospodarki schowaliśmy się do domu, więc z racji warunków czy otoczenia korzystaliśmy tylko i wyłącznie z sklepów spożywczych, z aptek w sposób naturalny, więc spadły nam transakcyjności takie przy okazji, to znaczy wyjście na kawę, na lunch i tak dalej, i tak dalej. I po tym załamaniu, można byłoby powiedzieć, powoli wracaliśmy do poziomów sprzed pandemii i gdzieś w okolicach wakacji te poziomy, jeżeli chodzi o dynamikę liczoną rok do roku, uzyskaliśmy. I to było jakby pierwszy ogląd. Co się stało w Polsce w sposób bardziej, bym powiedział, systematyczny, to to, że Polacy zmigrowali z użycia kart płatniczych Visa do internetu. Użyli ich w e-commerce, zaczynali ich używać coraz częściej z uwagi na to, że część zakupów, znaczna część zakupów przeniosła się do sieci. Pewnie każdy z nas pamięta zapisywanie się do kolejek na dostawę kurierską z różnych sklepów spożywczych, chociażby po to, żeby właśnie ograniczyć wyjścia na zewnątrz. No i ta tendencja, mam wrażenie, że nabrała charakteru stałego, dlatego że spowodowało te zmiany zakupowe Polaków obserwujemy aż po dzień dzisiejszy. Przykładowo, jeżeli porównujemy dane za czerwiec bieżącego roku w stosunku do danych za czerwiec ubiegłego roku, to wartościowo i liczbowo ta transakcyjność urosła o ponad 30%, jeżeli chodzi o dane dotyczące naszego systemu.
Jeżeli spojrzymy na Europę, to to, co może być charakterystyczne, czego nie obserwowaliśmy aż w takim stopniu w Polsce, to systematyczne podnoszenie limitów transakcji zbliżeniowych. To też miało miejsce w Polsce, bo już w drugiej połowie marca takowo limit podnieśliśmy z 50 do 100 zł. Wspólna inicjatywa koordynowana przez Związek Banków Polskich z udziałem też drugiej organizacji, wszystkich wydawców i agentów rozliczeniowych. Natomiast to, co było symptomatyczne dla Europy, to to, że każdy z krajów europejskich takie działanie podjął i ta wymuszona niejako chęcią zachowania dystansu społecznego i brakiem konieczności używania infrastruktury technicznej w postaci używania pinpadów do potwierdzenia transakcji, podniesienie limitu zbliżeniowego nastąpiło w 28 krajach europejskich. To spowodowało, to to, że oczywiście plus ogólnokrajowe apele o to, żeby realizować transakcje w sposób właśnie bezdotykowy, zbliżeniowy, znaczny wzrost transakcji zbliżeniowych. I nasze dane mówią nam, że dla tych zagregowanych informacji dla rynków europejskich udział transakcji zbliżeniowych przed pandemii, który wynosił w skali Europy poniżej 50%, nam wzrósł aż do 75%. To jest bardzo duża zmiana jakościowa. Dla kontrastu powiem, że w Polsce udział transakcji zbliżeniowych we wszystkich transakcjach bezgotówkowych realizowanych przy pomocy wszystkich kart płatniczych, bo to są dane raportowane do Narodowego Banku Polskiego, obecnie wynosi już ponad 91%.
A proszę powiedzieć, skoro już porównujemy właśnie Polskę z Europą, czy cały czas Polska w pewien sposób dogania tę Europę, jeżeli mówimy o właśnie płatnościach, czy to mobilnych, czy ogólnie użyciu całej, można powiedzieć, infrastruktury technologii z tym związanej, czy jednak Polska w pewien sposób, można powiedzieć, tutaj przoduje? Jak pan to widzi, jakie są trendy, biorąc pod uwagę ostatnie miesiące, a nawet i lata?
Jasne, no to jeżeli byśmy porównali, powiedzmy, idąc z punktu widzenia jakościowego czy istotnościowego, to jeżeli chodzi o transakcje zbliżeniowe i transakcje realizowane w modelu naziemnym, czyli z użyciem karty w sklepie fizycznym, my tutaj nie doganiamy. My już dawno przegoniliśmy Europę, dlatego że byliśmy pierwszym rynkiem w skali Europy, a i myślę nawet, że moglibyśmy być nawet pierwszym rynkiem na całym świecie, być może drugim, który wprowadził wszystkie terminale płatnicze, które obsługują płatności zbliżeniowe. Innymi słowy, no, Możemy wyjść z domu tylko i wyłącznie posiadając przy sobie kartę płatniczą w wersji takiej tradycyjnej, plastikowej, może to być wersja mobilna, na przykład karta zapisana na urządzeniu mobilnym pod tytułem telefon, ale również w zegarku czy opasce finansowej i możemy się w sposób bardzo łatwy posłużyć tym instrumentem płatniczym, realizując wszelkiej maści zakupy. Więc jakby w tym względzie my już dawno byliśmy bardzo zaawansowanym rynkiem. Przypomnę, że transakcje zbliżeniowe pojawiły się w Polsce niecałe 12 lat temu, a po 10 latach stały się transakcjami standardowymi. Bym też powiedział, że pewnie część z nas nie pamięta, gdzie płaciła jeszcze z użyciem karty w takim trybie stykowym. No i Europa, myślę, że tutaj ma czegoś od nas uczyć. To, czego my możemy się uczyć znowuż od Europy, to są transakcje realizowane w handlu elektronicznym, czyli w tym e-commerce czy mobile commerce, który coraz prężniej rozwija się również w Polsce, dlatego że Polska jest takim krajem bardzo demokratycznym, jeżeli chodzi o instrumenty płatnicze, których używamy w sieci. I karty nigdy nie były dominującą formą płatności w tym akurat obszarze. Mieliśmy dużo więcej możliwości, łącznie z płatnościami przy odbiorze gotówką, przekazywanymi czy to listonoszowi, czy kurierowi, przez płatności z użyciem szybkich przelewów, ostatnio również BLIK i inne takie jakby formy płatności, więc jakby tutaj karty radziły sobie gorzej. I mam nadzieję, że to będzie się zmieniało z uwagi na potrzeby Polaków, dlatego że to, co obserwujemy w zakresie trendów, o których Pan wspominał, to są jakby trzy elementy. Po pierwsze, coraz więcej Polaków przekonuje się do tego, że można zapisać kartę w aplikacji mobilnej. Chociażby poprzez pierwszą płatność rejestrujemy kartę, czy to w sposób ręczny, czy też robiąc zdjęcie tej karty, gdzie kamera smartfona czy tabletu przepisuje numer karty do bezpieczne miejsce aplikacji. Karta jest następnie, czy ten numer jest następnie tokenizowany, czyli zamieniany na niewrażliwe z punktu widzenia realizowanej płatności numer, który potencjalnie, gdyby został zgubiony, wykradziony, czy gdzieś dostał się w niepowołane ręce, nie będzie on stanowił istotnej informacji płatniczej. No i taki zapisany token gdzieś tam sobie rezyduje na naszych systemach.
Wtedy, mając zapisaną taką informację płatniczą jednorazowo, możemy zawsze w ramach posługiwania się tą aplikacją bardzo szybko zrealizować płatność. Robią to największe platformy e-commerce'owe w Polsce, robią to również największe platformy e-commerce'owe na całym świecie i taka łatwość dokonywania transakcji jest bardzo, bardzo, bardzo szybka i bardzo wygodna z punktu widzenia konsumenta. I to jest jakby pierwszy taki trend. Drugi trend to jest możliwość skorzystania z rozwiązań, które zostały opracowane przez tak zwanych big techów. Big techy to są firmy, które w ramach, że tak powiem, swojej relacji z konsumentami opracowały również wersje płatnicze swoich aplikacji. Przykładowo firma Google opracowała serwis o nazwie GPay, firma Apple opracowała serwis o nazwie Apple Pay i te serwisy umożliwiają przyspieszenie płatności. Dodatkową jakby tutaj ciekawostką i myślę, że też takim elementem zabezpieczenia jest wprowadzenie biometrii, dlatego że w momencie, kiedy płacimy tymi serwisami, jeżeli korzystamy z nowoczesnych urządzeń, które zostały wyprodukowane i działają pod oprogramowaniem tych firm, o których wspomniałem, to jest możliwość skorzystania z czujników, w które te urządzenia są wyposażone. Na przykład możemy skorzystać z biometrii palca, czy też biometrii twarzy w momencie, kiedy taka płatność jest realizowana. To jest jakby element drugi, który ułatwia nam dokonywanie płatności. Z tyłu jest karta, właściwie token i ten token jakby pozwala na to, żeby ta transakcja była realizowana szybciej. Trzecim elementem, najważniejszym, jest to, co udało nam się osiągnąć w ostatnim momencie. Mianowicie mamy taką nową dziedzinę, która się nazywa ekonomią subskrypcji. W ramach ekonomii subskrypcji możemy zapisać instrument płatniczy w postaci karty płatniczej u detalisty. To znamy szczególnie ostatnio bardzo mocno z działań serwisów streamingowych, które wykorzystujemy podczas pandemii, myślę, że częściej niż rzadziej, czy to, które dostarczają nam content w postaci filmów, rozrywki, podcastów, muzyki itd., itd., ale też i gier, no bo część osób w ten sposób jakby spędza czas z uwagi na brak możliwości wychodzenia. Mając to wszystko jakby na uwadze, możemy podczas rejestracji do takiego serwisu podać dane karty. Karty są bezpiecznie przechowywane i później cyklicznie w ustalonym w ramach relacji z danym usługodawcą reżimie czasowym płatność z tytułu tej obsługi tego serwisu jest pobierana. Również w tym działaniu jakby upatruję siłę karty płatniczej, dlatego że jednorazowa zgoda na stałe obciążenie rachunku karty płatniczej umożliwia po pierwsze zachowanie ciągłości, po drugie bezproblemowe, bez konieczności ciągłego za każdym razem jakby płacenia za daną usługę, możliwość korzystania z tego, no i najważniejsze, no po prostu jednorazowy wysiłek w postaci rejestracji i dodania tego instrumentu płatniczego zapewnia nam, no jakby powiedzieć, praktycznie nieskończono możliwości korzystania z takiego typu rozwiązań.
Panie Adrianie, ten temat wraca, można powiedzieć, co jakiś czas, związany z gotówką w Polsce. Czy jest w ogóle możliwość całkowitego wyparcia gotówki w naszym kraju?
No moim zdaniem w jakimś średnioterminowym horyzoncie raczej nie, z uwagi na to, że mentalnie jeszcze nie jesteśmy na to przygotowani, chociażby dlatego, że myślę, że ani ustawodawca, ani też żaden regulator nie chciałby delegalizować gotówki. To nie tędy droga. Myślę, że to konsumenci sami powinni w sposób naturalny zmigrować do tej bezgotówki i dostrzec jej zalety. To punkt pierwszy. Punkt drugi, upatrywałbym szansę w bardziej bezgotówkowym świecie, w tym, zresztą nasza firma też jakby głosi te postulaty, żeby świat był po prostu mniej gotówkowy poprzez pokazywanie jakby zalet związanych z obrotem bezgotówkowym, szczególnie związanym z obrotem realizowanych kartami Visa. Dlatego, że taki obrót jest po pierwsze wygodny, po drugie bezpieczny, a po trzecie no, powinien być szybki, bezbolesny, właściwie niezauważalny. Gdzieś z tyłu są systemy zabezpieczające, które nad tym czuwają, zarówno realizowane po stronie banku, który wydał ten instrument płatniczy, jak i nas, jako instytucji, która jakby czuwa nad całym ekosystemem. Więc jakby wracając do pytania, myślę, że nie. Upatrywałbym tą szansę w postępującej cyfryzacji handlu, czyli to, co obserwujemy w sposób bardzo przyspieszony obecnie, z uwagi na obostrzenia sanitarne i chęć zachowania dystansu społecznego. W związku z tym, czym bardziej będziemy e-commerce'owi albo m-commerce'owi, bo mobile commerce to jest to, co wyznacza jakby nowe trendy i kierunki naszych zachowań zakupowych, tym bardziej bezgotówkowi będziemy w sposób naturalny, dlatego że gotówka w tym świecie e-commerce'u no, bardzo trudno się odnajduje. Ani nie jest wygodna, ani nie jest łatwo ją przekazać z punktu A do punktu B, ani też nie podlega jakby prawom związanym z jej ochroną. No i koniec końców wydaje mi się, że będzie migrowała właśnie w stronę w pełni bezgotówkowego świata w ramach handlu elektronicznego.
Panie Adrianie, bardzo Panu dziękuję za tę rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Adrian Kurowski, dyrektor Visa w Polsce.
Dziękuję bardzo.